Witam. Odpalimy sobie sprzęt. Tydzień czasu niepalony. Silnik Liebherrowski. Bardziej bych powiedział, że, że silnik Mana, ale dokładną specyfikację podam w opisie. Tak se pali. Tydzień czasu stał. Zimny start. zero, okolice zera stopni. dwieście szesnaście przejechane. osiem czterysta godzin. Opa. No. Jak widać, pali bez problemu. Zobaczymy, jak będzie palić, jak przyjdzie minus dwadzieścia. To pierwsza zima. Pierwsza zima u nas, także jeśli przyjdzie mróz, będą filmiki, jak pali na mrozie, choć wątpię przy tej pogodzie w listopadzie teraz, jak nie ma śniegu jeszcze, że przyjdzie jakiś wielki mróz. Także pozdrawiam i do usłyszenia.